Dzisiaj pierwszego maja, za chwilę wakacje. No ale przed tym jeszcze dla niektórych matura i inne trudne egzaminy życiowe. Ale myślę, że większość z nas się cieszy, że przychodzi lato. Niektórzy tutaj z nas, czy w internecie, skarżą się na miejscowego proboszcza, że mówi świeckie kazania. <laughs> No, że za dużo o świecie, a za mało o Panu Bogu. I dzisiaj, ponieważ zaczyna się tydzień biblijny, to postanowiłem się wyraźnie odwołać do Pana Boga, do Słowa Bożego. Jest to dwudziesty rozdział, przed chwilą przez Janka przeczytany, Ewangelii Świętego Jana, o tych spotkaniach przedziwnych nad zmartwychwstałego Jezusa. E, jaka jest sytuacja, którą opisuje Ewangelia? Jezus umarł. No, krążą plotki, że zmartwychwstał, ale tak naprawdę do końca nie wiadomo, bo podobno ukazał się dwa razy, ale zaraz zniknął i czy to jest prawda, że człowiek może umrzeć, a potem zmartwychwstać? Rzecz jest bardzo, bardzo tajemnicza. W Jerozolimie jest dosyć niebezpiecznie, dlatego uczniowie uciekają, no, może za duże słowo, do Galilei. To jest no, kawałek drogi z Jerozolimy do Galilei. To jak mniej więcej dzisiaj policzyłem, jak stąd do Radomia, ponad sto kilometrów. Idą no, do swojej pracy, no bo tak do końca nie wiadomo, czy coś się stało, czy to tylko kobiety pobożne, czy tam ci resztka tych apostołów. No i dzisiaj Ewangelia opisuje, nad brzegiem Jeziora Galilejskiego czy morza stoją uczniowie. Jest ich siedmiu. Siedmiu wspaniałych. Piotr, Tomasz, Natanael, od Zebedeusza Jakub i Jan i jeszcze dwóch nieznanych. Jednego się domyślamy, że to był Jan Apostoł, autor tej, tej Ewangelii, a tego siódmego nie znamy. No i, i tu się pojawia, pojawia zdanie, które powiem szczerze, że moje jest ukochanym zdaniem Ewangelii. Piotr mówi, słuchajcie panowie, idę łowić ryby, no. No to jest coś takiego jak, no tak sobie wyobrażam na dzisiejsze czasy, dzieci mi dorosły, wyszły w świat, w ogóle o mnie nie pamiętają, a jeszcze mi się żona wczoraj wyprowadziła. No to co ja, co ja mogę zrobić? No, no zapalę papierosa albo <laughs> idę łowić ryby. No, no trzeba coś robić, żeby nie zwariować. No.
Pewien prezydent, to jak go nie wybrali powtórnie, to, to kupował te krzyżówki, rozwiązywał. No coś trzeba robić. Ja, broń Boże, nie chcę wyśmiać tych takich drobnych zabiegów w stylu idę łowić ryby, czy tam zapalę papierosa, czy tam rozwiążę krzyżówkę, ponieważ, ponieważ no to jest nasze życie. I dlatego myślę, że o zdrowiu psychicznym Szymona Piotra świadczy ta decyzja. Ja idę, idę złowić ryby. No ale z kolegami poszedł, tych siedmiu wspaniałych, a jak wiadomo, liczba siedem jest doskonałą liczbą. Tu przychodził taki, taki starszy pan, no już lata minione, z kotem zawsze przychodził i mówił, i, i mówił number seven is the happy number. Nie bardzo <laughs> wiem, o co mu chodziło, ale, ale myślę, że miał rację, no, <laughs> że to jest szczęśliwa liczba, ta siedem. I, i że wielokrotnie jest jakby w, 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 w Biblii pokazywana jako pełnia. Pełnia. No i, i co się stało? No oczywiście zawodowi rybacy nie potrafili ani jednej rybki złowić. I wtedy ujrzeli, no nazwijmy go nieznajomego, który, który tak dobrze nie wiadomo, trochę podobny do Jezusa, ale jak to możliwe, bo przecież sto kilometrów jak stąd do Radomia, no to jakim sposobem tu się pojawił wśród nich i mówi, zarzućcie sieć po prawej stronie. No zawsze co ważne, to po prawej stronie, a znajdziecie. No, rozmowa jest trudna, bo jakiś nieznajomy, albo nawet trochę podobny do Jezusa, mówi im, co mają robić, a to są zawodowi zawodowcy, są profesjonaliści, oni wiedzą, jak się łowi ryby. No ale no ponieważ, ponieważ nic nie złowili, spróbowali jeszcze raz i wtedy okazało się, że złowili wielkie mnóstwo ryb. W liczbie sto pięćdziesiąt trzy. I tu zrobimy małą woltę, linkując was na YouTube, na Facebooku, zaraz na YouTubie też teraz sobie pomyślałem, do mojego kolegi, naszego kolegi, tu mieszka pięćdziesiąt metrów stąd, ksiądz profesor Krzysztof Barcki, jeden z najlepszych polskich biblistów. I jeszcze to dzisiaj przeczytałem ten jego wykład na temat dzisiejszej Ewangelii i on tłumaczy, skąd się to wzięło sto pięćdziesiąt trzy. Jacek Salik mówił, że to jest o miłości, a Krzysztof Barcki mówi nie, to coś zupełnie, prawdopodobnie coś zupełnie innego. Było sto pięćdziesiąt trzy, złowili, a na brzegu, jak kto uważnie słuchał, smażyła się jeszcze jedna rybka Pana Jezusa. Razem sto pięćdziesiąt cztery rybki. Co to jest sto pięćdziesiąt cztery? Czy ktoś się domyśli? Ja nie wpadłem na to, nawet nie wiem, czy Janek wie. Wiesz, Janku? Nie wiem, nie wiesz. sto pięćdziesiąt cztery.
No ja mieszkałem całe życie, pod, mieszkałem sto pięćdziesiąt cztery, ale, ale nie wiedziałem tego. I ksiądz Barcki mówi, jak wszystko w Biblii ma charakter symboliczny. To jest dwa razy siedemdziesiąt siedem. Ile razy masz przebaczać? Czy siedem razy? Nie, siedemdziesiąt siedem, czyli bez końca. A dwa razy siedemdziesiąt siedem, no to już jest bez końca do kwadratu. No. Czyli te, te ryby złowione, to są, to, to też mają, jak, jak większość takich szczególików w Biblii, no swoją, swoje znaczenie. Chociaż oczywiście jest to próba takiego e, symbolicznego odczytywania tekstu, tekstów Bożych. No i teraz wróćmy do, do sytuacji, która tam się rozgrywa. Na lądzie stoi Pan Jezus, a przecież pamiętamy, że chodził po wodzie i tam na ogóle cudy, cuda dokonywał, a apostołowie pływają w tej łódeczce. No i wypłyńcie, zarzućcie sieci. No, jak to możemy odczytać? Otóż niektórzy odczytują w sposób następujący. Środowiskiem naturalnym chrześcijan, no pytanie, woda czy ląd? Uważa, że ląd. Nikt nie uważa, dwie osoby. A że woda? No, troszeczkę więcej, a pozostali się wstrzymali <laughs> od głosowania. Otóż według, według ojca Jacka Salija, też znakomitego biblisty, naturalnym środowiskiem chrześcijan jest woda. Woda, dlatego że tam te ryby pływają, trzeba, a na tej wodzie płynie, no kto nie potrafi chodzić po wodzie, no bo większość z nas nie potrafi, to ma łódeczkę, czyli kościół, w której się gromadzi, łowi rybki i tam wszystko, co potrzeba, zarządza. I ja sobie powiem szczerze, na temat tego środowiska wodnego to od dawna mam taką myśl i jak, jak wybrano na tron Piotrowy Franciszka, papieża, to pomyślałem sobie, a może Franciszek opuści Watykan i kupi sobie taką łódeczkę, no łódeczkę, taki stateczek właściwie, no przecież trudno wymagać, żeby jakimś kajakiem pływał po morzach, no. I będzie sobie pływał od portu do portu. No tak się jeszcze nie stało, ale jest nadzieja, że kiedyś może następca świętego Franciszka zamieni ten wygodny Watykan, tam zostawi tych prałatów, kanoników, tam te, te ich pieczątki, tam jakieś kanapki, tam, a sam wy, y, kupi sobie łajbę porządną i od jednego portu do drugiego portu. Dlatego, że środowiskiem chrześcijan, a szczególnie pasterzy tego kościoła, jest morze, jest woda.
A tym miejscem, gdzie się możemy schronić, jest Kościół, tak jak tu, no w takim symbolicznym znaczeniu. Ale myślę, że gdyby papież taką łódeczką, no statkiem sobie pływał od jednego portu do drugiego i docierał bezpośrednio do tych środowisk, byłoby z pewnością pięknie. Takie mam marzenia, przepraszam, to było, to była świec, świecki ten, wtręt świecki. No i teraz, i teraz Grzegorz, tutaj gdzieś miałem ściągawkę. A właśnie, i potem jak już złowili te ryby w, na, w nadmiarze, sto pięćdziesiąt, nie jak Ewangelia mówi sto pięćdziesiąt trzy, tylko sto pięćdziesiąt trzy plus jeden, czyli sto pięćdziesiąt cztery, dwa razy no, nieskończoność, no, nieskończoność do kwadratu, to wtedy sobie siedli i zjedli taką rybkę, posilili się i oni coraz bardziej no, do, przekonują się, że to jest zmartwychwstały Jezus, tak? To jest jakiś proces, to jest zresztą bardzo ciekawy ten opis. No i wtedy toczy się znana nam wszystkim rozmowa o miłości, skierowana do Szymona Piotra. Szymonie Piotrze, czy miłujesz mnie więcej, aniżeli tam ci, no pozostali? Problem polega na tym, i też się tu dowiedziałem w szczegółach, odsyłam jeszcze raz do, do profesora Krzysztofa Bartskiego, znakomity biblista i co niedziela komentuje Ewangelię. I, i są w greckim języku trzy słowa. Po polsku jest nam kochać, miłować, no i tyle. A po grecku jest tak, eros, no to każdy wie, co to jest eros. Miłość mężczyzny i kobiety, miłość uczuciowa. Potem jest filia, no czyli taka no miłość przyjacielska, filantropia, stąd się mówi filia. I, i, i jest wreszcie taka już miłość taka, że, że orety, no bez końca, jak Pan Bóg kocha, no już taka, że gotowi jesteśmy oddać wszystko i to jest agape. No i na czym polega cała trudność, że Pan Jezus pyta Piotra, słuchaj, czy kochasz mnie tą miłością na maksa? A co odpowiada Szymon Piotr? Odpowiada, używa innego słowa. Czyli ja to, przepraszam, też wolne tłumaczenie, to już moje, nie, nie profesor Barcki, że y, tak, jesteś moim friendem tam. No tak przetłumaczyłem, no nie wiem, czy dobrze. No to Pan Jezus jeszcze raz. Ale czy Piotrze, a czy ty mnie miłujesz, kochasz mnie tak, tak? No oczywiście, odpowiada, jesteś moim, Jezu, jesteś moim friendem. No i wtedy Pan Jezus tak pewnie osłabł, że ten, <laughs> że ten Piotr nic nie, nie rozumie i mówi, Piotrze, a czy, czy, czy Czy ty jesteś moim friendem? Oczywiście, Panie, ty wszystko wiesz, jesteś moim friendem. Czyli zszedł jedno piętro niżej, mówiąc to filia, ten, ten, ten filantrop. No taka, no taka miłość, życzliwość. No. I to jest, i to jest bardzo, bardzo ciekawe, nie tylko w tym dialogu, że pamiętamy, że trzy razy się zaparł, to trzy razy musi odszczekać teraz Szymon Piotr, ale, ale że Szymon Piotr, no on, on się frenduje, no, no do takiej miłości tam większej jak miłość Boga, to jeszcze jest kosmiczna odległość. No ale właśnie takiego powołał Jezus na, na, na głowę Kościoła w tej, w tej łódeczce. Niech, niech tę łódeczkę tam prowadzi, steruje nią. No i, i tu jest już kolejny, już ostatni, nie będę was zamęczał dzisiaj, bo jest przecież majówka. I mówi tak: gdy byłeś młodszy, drogi Piotrze, opasywałeś się sam i chodziłeś, gdzie nie chciałeś. A gdy się zestarzejesz, wyciągniesz swoje ręce, a inny cię opasze, poprowadzi dokąd nie chcesz. Czyli dopiero ze starości możesz się zbawić, skoro nie miałeś takiej miłości, o którą cię pytałem, to będziesz stary, stary już tam głuchy, półślepy i ktoś inny cię popasze, po, opasze i poprowadzi dokąd nie chcesz. To powiedział, aby zaznaczyć, jaką śmiercią uwielbi Boga. I tak sobie myślę, kiedy przychodzi starość, że skoro nie kochałem tak jak Pan Bóg, no zdarzają się takie, święta Mała Tereska kochała za młodu wielką miłością, tą, tą miłością agape. A ja to tak kocham, no taki frenduję się, no. No to właśnie jaka jest, jaka jest y, odpowiedź dla takiego, dla takiej miłości Szymona Piotra, czy mojej, takiego frendowania się z innymi ludźmi, czy z Bogiem samym. Przepaszam, będę stary, głuchy, ślepy, już wszyscy zapomną, że, co, co, że jakieś medale dostałem. I wtedy przepaszą mnie i poprowadzą tak naprawdę dokąd nie chcę, do Królestwa Bożego. Amen. Wyznajmy wiarę. Wierzę w jednego